Święta, święta i turbodekoder H D z nagrywarką za zero złotych. H B O na pół roku w prezencie i umowa na jedyne dwanaście miesięcy. Odwiedź punkt sprzedaży. Platforma N. Święta do potęgi N.
No. Oto bogactwo spojrzenia. Maskara Volume Million Lashes od L'Oreal. Luksusowa objętość. Gęsta szczoteczka Milionizer dla efektu miliona rzęs. Optymalna do zatuszu, bez nadmiaru, bez grudek. Perfekcyjnie wykreowana objętość. Maskara Volume Million Lashes od L'Oreal.
Nadszedł czas na zimowe szaleństwa. Czas na prawdziwe przyspieszenie. Z mobilnym internetem L T E do stu megabitów na sekundę. W cyfrowym Polsacie najnowocześniejszy, najszybszy i najtańszy mobilny internet. Cyfrowy Polsat. Telewizja, internet, telefon. Internet L T E, bo prędkość ma znaczenie.
Dlaczego go lubię? Jest w nim coś bardzo domowego, radosnego. Ma kremową konsystencję, doskonale łączy składniki, jest pyszny. Majonez dekoracyjny Winiary, nasz ulubiony.
Spóźniłeś się, serce.
Ależ drogi rozumie, Londyn jest kompletnie nieprzejezdny o tej porze.
Kogo próbujesz okłamać? Masz tu grudkę błota z ogrodu barona Howarda, o mrówkę z Trafalgar Square oraz włos markizy, której nazwiska nie wspomnę z szacunku do jej męża markiza Astora.
Well, indeed. W jakości H D nic nie da się ukryć.
Zwłaszcza tego, że wysiadłeś z jej powozu.
No tak.
Teraz w Funpacku H D siedemdziesiąt pięć kanałów, w tym czternaście H D za czterdzieści złotych w salonach T P i Orange.
Telekomunikacja Polska.
Mój wybór na zmysłowe chwile. Delikatny dotyk, elastyczne utrwalenie. Wella Flex satynowa kolekcja zapewnia włosom elastyczne utrwalenie i sprawia, że są miłe w dotyku. Dla stylu, który współgra z moją zmysłowością. Rekomendowana przez międzynarodowych stylistów. Wella Flex satynowa kolekcja od Welli.
Otwieram oczy. Sekunda i ściągam M P trzy. Dwie minuty porannej toalety. Dochodzi trzydzieści albumów M P trzy. Trzyminutowy prysznic. Dodatkowo tysiąc sto zdjęć. Jem śniadanie z nią. Sześć minut. Mam już cały film. Tak właśnie działa w Plusie najszybszy mobilny internet na świecie. L T E. Do stu megabitów na sekundę. Niesamowite? Weź na próbę. Daj o siebie zadbać.
Ho, ho, jeszcze są świąteczne promocje w cyfrowym Polsacie. Pełne prezentów dla ciebie i twojej rodziny.
Zdążysz jeszcze na to, co najlepsze. Fascynujące filmy, najlepszy sport, cudowne bajki i wiele, wiele innych. Dla ciebie wszystkie kanały w świątecznej promocji przez pół roku bez opłat. Bez opłat aż do wakacji. I Multiroom, ten sam pakiet kanałów na dwóch dekoderach. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
A internet L T E ciągle w cenie telewizji dają.
Biegunka. Stop.
Grypa żołądkowa? Stop.
Gdy choruje cała rodzina. Stop.
Stoperan działa bezpośrednio w jelitach, zwalczając każdą biegunkę, także objawy tak zwanej grypy żołądkowej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ja też, ja też mogę powiedzieć grypie żołądkowej. Stop już od szóstego roku życia.
Stoperan numer jeden w walce z biegunką.